Lecimy z tematem. Kochani moi, e, lecimy z kolejnym trybem, ponieważ dzisiaj trenujemy, znaczy trenujemy, sprawdzamy tryby wszystkie. Do tej pory sprawdziliśmy tryb wojna naziemna, strzelanina. E, deathmatchu nie sprawdzimy, ponieważ wtedy byśmy musieli wszyscy, wszyscy, każdy na każdego, a ja tutaj jestem z, z widzem. Jest tryb realizm, ale tryb realizm już graliśmy wczoraj. Możemy go na koniec jeszcze wrzucić. Tryb realizm to jest po prostu taka normalna rozgrywka, ale bez żadnych minimapek, bez żadnego chuda, po prostu macie ekran i broń. Żadnych pasków, żadnych ników, nic takiego. Jest to fajne. Eee... No i zagramy szybką, tak, zagramy sobie cyberatak albo deathmatch drużynowy. No to zagrajmy death... Aha, bo to ja będę sobie wybierał, tak? Czyli chcę zagrać pierw deathmatch drużynowy. Dobra, szybka gra. Siema, Walek. Dobra, no to zapisałem. Mm. I okej, i lecimy. Cyk, cyk, cyk. No i chyba jest git. Uwaga, teraz będziemy grać. Eee, już patrzę, szybko czat sobie włączę. No i dobra, no to ja gram dalej tą bronią. I to jest co? Deathmatch drużynowy, tak? No to po prostu jest drużynka. No i lecimy. To jest szybka, szybka akcja, nie?
Wróg przy budynku z materiałami niebezpiecznymi.
No, to się nabiegałem. Jezu, jak mnie to denerwuje, jak, jak wiecie, przez, biegnę przez sześćdziesiąt sekund, nuda totalna, wy też się nudzicie, nic się nie dzieje na ekranie i kurde, po prostu gdzieś tam z pleców gościu dostaje, żadnej akcji.
Wrogi B S P aktywny.
No tu jest gość, co wy to? Gdzie on się ukrył? On musi być u góry. No i to jest on. Nie, no nie wytrzymam. A, to trzeba też załatwić Grechu. Co się dzieje? No bo, no. No. Jeszcze raz nie rozumiem. No. No jak uważasz? Ja nie podejmuję tej decyzji, wiesz? Ale nie, Patty, proszę cię, po streamie, kochanie. Bo nie, to, to są... Potem pozałatwiamy te rzeczy. Dobra? Bez sens. Trzy razy więcej mycia. Trzy razy więcej y, trocin. Bez sens moim zdaniem.
Wróg przy budynku z materiałami niebezpiecznymi.
Nie, bo po prostu Patty nie lubi czekać, nie? I ona by chciała już teraz, żebyśmy załatwili parę rzeczy. Ja też nie lubię czekać. Ale kobiety to już inaczej o, o, o ten odczuwają, wiesz. Argun tańczy na biedaczacie. No, Argun to Argun, tań, tańczący. A, słuchajcie, jutro zrobimy, e, bo ja muszę wykonać jutro prawdopodobnie. E, jutro zrobimy testowy stream na fejsie, bo ja muszę wykonać taki testowy stream. Czy wszystko działa, czy ja w ogóle wiem, gdzie się co, co klika i tak dalej. Eee, ale nie będzie to zgranka z gry. To będzie taki odpalę sobie na godzinkę jako taki, takie pogaduchy. Żeby, żebyśmy przetestowali, nie?
Kto tu z tym shotgunem biega?
Nasi wysłali ostrzał kasetowy. Niebezpiecznie blisko.
Tutaj jakieś kurde rzeczy.
Została mniej niż minuta do czas się kończy. Radar osobisty gotowy do operacji.
Główka.
Nalot Ostrzał kasetowy dostępny.
O, ja nic nie widzę, co się dzieje. Zrzuciłem jakieś bomby.
Odpocznijcie, jeszcze im dokopiemy.
<laughs> Nie no, ale jest tak, Ares, że... Że niektórzy po prostu takich podstaw się nauczyli ogólnie, wiesz. No co ja mogę powiedzieć? No to jest deathmatch drużynowy, ja nie przepadam za tego typu rozgrywką, bo to po prostu jest bieganie i strzelanie. Jakby to, to nie ma żadnych celi innych niż po prostu wyeliminowanie drugiego gracza. Ja zawsze lubiłem jakieś takie bardziej skomplikowane tryby, jak na przykład Search and Destroy, e, co za chwilę zresztą zobaczymy. E, Deathmatch, e, zrobimy sobie tak, właśnie, cyberatak. To sobie sprawdzimy teraz. Cyberatak. Opis. Odzyskaj urządzenie I M, Intel Extreme Masters, i podłóż je w pobliżu centrum danych wroga. To może być ciekawe. Let's go. Tak, Matej.
Czy będzie stream z oglądania BlizzConu? Będzie stream z oglądania BlizzConu, natomiast no to będzie w ogóle taki pierwszy stream na Facebooku, bo to na Facebooku jest, wiesz? To już jest nowy miesiąc, więc takie gamingowe tematy, a no takie oglądanie streama... Znaczy tak, według Twitcha to nie jest gaming content, według Facebooka to jest takie... No nie wiadomo, ale jeżeli ja mam umowę, to nie może być nie wiadomo, nie? No jak ja mam umowę, że, że, że nie mogę gdzie indziej, no to wolę nie ryzykować, więc po prostu to będzie na Facebooku wtedy. No i na naszej stronie bonkol T V, nie? Ale oprócz tego na, na Twitchu na pewno też znajdziesz i oficjalne transmisje, i też będzie Adrianek streamował na Twitchu, jak tak bardzo nie lubisz gdzie indziej, więc na pewno... Co, Basina poszedł? Co się stało, Basina? Przepraszam, ja nie zauważyłem. W lobby przed grą. Nie, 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 ja muszę wyjść. Czek, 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 czek. Co jest, Basina? Wywaliło nas, czy jak? Czy będzie granko z Luckiem? Wiesz co, Jan, Lucek gra w gry przede wszystkim samochodowe, a ja jestem wręcz przeciwnością tego człowieka, że ja w ogóle samochodami się nie interesuję, a on praktycznie tylko samochodami. Aha, czyli... Dobra, czyli tak zniknął, ale tak naprawdę nas łączy do gry. Dobra, rozumiem. A może być byle zapis był na YouTube, bo nie wiem, czy będę dostępny. Eee, tak, będzie mister Frogs, ponieważ te materiały z BlizzConu yy, można upubliczniać później. Będzie później yy, od razu następnego dnia, nie? Bo to w nocy się dzieje, późno, znaczy późno, nie pamiętam, o której to startuje, więc od razu następnego dnia o dziesiątej rano już będzie, będziesz mógł zobaczyć u mnie na YouTubie bonkol Live. Na jakim trybie gra ci się najlepiej? Na ten moment mi się najlepiej gra... Tylko ja nie wiem, jak, jak to, to w, w polskim tłumaczeniu e, było. Nie wiem, czy mogę teraz sprawdzić. Znaczy Search and Destroy chyba. Albo to mi się jeszcze podoba. E, eliminacja z potwierdzeniem? Tylko nie wiem, jak to się tu nazywa i czy tu jest ten tryb. Taki, co nieśmiertelniki się zbiera. Ci tam tańczą na biedaczacie. Argun, Didi Pączek, Mensberg.
Ale ja Walek, ale Walek, ja już to zrobiłem, tylko nie wiem dlaczego nie można. To jest cyberatak, to się nazywa ten tryb. Przylatujemy helikopterem. To jest też takie fajne, klimatyczne. A nie wychodzimy z podziemi jak jakieś szczury.
Cyberatak. Należy ładunek I E M. Zabezpieczyć teren.
O! Kurde, gościu tam jest. O, o, skanuje mnie. Aj, gościu tu jest, dobra. Ale to jest takie, widzieliście już trochę takie bardziej taktyczne, nie? Nie, nie lecą na pałę, tylko tak bardziej powoli, powoli. Okej. I widzę, że reanimować chyba można. Aha, no tak, dlatego powoli, ponieważ tutaj jak padniesz, to się nie odradzasz od razu. No, to to zmienia postać rzeczy. No dobra, będę co jakiś czas Walek pisał.
Skupcie się na następnej rundzie. Cyberatak. Zabezpieczyć I E M.
Dobra.
Osłaniam tyły.
Granat.
Dobra.
Straciliśmy ładunek. Bronić centrum danych. Radar osobisty gotowy do operacji.
Dowództwo, zgłoście się! Potrzebny rekonesans!
Mamy ładunek. Zabrać go do centrum danych.
Ładunek uzbrojony. Bronić go.
Tu Jaguar trzy zero. Dron z radarem nie ma już paliwa. Wycofujemy go do bazy.
Rozbroili nasz ładunek. Czekać w gotowości.
Nieprzyjaciel.
To rozbroił mój... Kurwa ma... Przepraszam. Nie wierzę w to, rozbroili mi ładunek.
Wygraliśmy.
Oh.
Przygotujcie się na następny.
Będzie Battle Royale w kodzie? A fajnie by było w takim kodzie Battle Royale, no.
Zmiana stron.
No ja nie wiem, ja myślałem, że ja będę słyszał ich, a nie słyszałem nic a nic.
Zabezpieczyć I E M.
Osłaniam tyły.
Ups.
Wróg przy torach kolejowych.
Wróg przy torach kolejowych? O ja.
Wróg ma ładunek I E M.
Dobra. Porobiliśmy ich.
Dobra robota.
Widzicie, z kim pracujecie? Z nikim złym. <laughs> Z porządnym obywatelem. Jak to mówi pan major, ja płacę podatki.
Cyberatak.
Jak podniesiesz bombę klawiszem do zmiany broni, możesz yy, biec z bronią, a nie...
Zabezpiecz ten ładunek I E M.
Okej, dobrze, bo myślałem, że tutaj podniesienie bomby jest równoznaczne z bieganiem z nią cały czas.
Ładunek I E M w grze. Bronić centrum.
Ha! Trafionet.
Ostrzał kasetowy dostępny.
Wróg przy wagonikach kopalnianych.
Wow, nie wiedziałem. Słysz słyszałem, że tutaj coś się tak... Ale nie widziałem go.
Ładunek I E M w grze. Bronić. Mamy przewagę. Atakujcie dalej.
Śmiesznie, ja lubię oglądać te powtórki, bo to wygląda bardzo interesująco z takiego punktu widzenia na przykład kontroli czasu reakcji.
Atak.
Kto szybciej zareaguje, czy on go kątem oka zobaczy, czy ten pociągnie za spust. I to tak widać w slow motion bardzo dokładnie.
Lokacja I E M potwierdzona. Wróg ma I E M. Bronić centrum danych.
No to bronimy.
Wróg przy lesie.
Uwaga! Radar optyczny wroga jest aktywny.
Leci granat! Nieprzyjaciel!
Łez.
Mamy przewagę. Powtórzcie to w następnej rundzie. Cyberatak.
Zabezpiecz ten ładunek I E M.
Don Bazyl. Nie no, Don Bazyl, wiesz, chodzi o to, to jest taki sposób generalnie mm, z takiego podobnego troszkę postrzegania pewnych rzeczy, nie? I wtedy na przykład, wiadomo, no nie, nie ma jakiegoś chamstwa czy tam obrażania, ale ale ym, po prostu gdzie indziej się pisze tak oficjalnie, na przykład, wiesz, myślę, że u Łosia to jest tak całkowicie w inny sposób ludzie nawet tam wys- wysławiają, tak oficjalnie, tak piszą, no z grzecznością, tak jak wszędzie, nie?
Zapewni nam zwiat.
Ale że to jest takie, no nie wiem, bym powiedział nawet tak mało młodzieżowo, czy mało tak właśnie twitchowo. Natomiast ja tak jakoś, no, na bieżąco, nie wiesz, jak są jakieś memy, czy nie memy, czy jakieś takie ogólnie różne powiedzonka, to wpływa ogólnie potem na styl całego czatu.
Misja została ukończona.
Nie, sztucznie, nie sztucznie, nie, nie sztucznie. To po prostu kwestia jest ludzi, którzy oglądają i na przykład nie mają potrzeby, wiesz, przypodobać się komuś, że na przykład używanie du- dużej ilości emotek, do tego jakieś takie skrócone, powiedzmy, skróty myślowe, jakieś skrócone wypowiedzi. No, powyzywam, powyzywam i tyle. No, dobra, podsumowując, bo y, wyjdę z lobby z tego trybu. Ten tryb jest całkiem spoko i ten tryb mi się podobał. To jest coś takiego jak Capture the Flag, czyli zabierz coś od przeciwnika i przynieś to do swojej bazy. I to jest całkiem spoko. E, natomiast tu to chodziło o co innego, że bombę trzeba było do serwerowni zanieść, czy tam do tego czujnika, nadajnika I E M. E, ale był całkiem fajny ten trybik.